Mamy taki problem i chcemy stosować metodę superpozycji. Dobrze. Zastosowanie tej zasady umożliwia obliczanie obwodów zawierających kilka źródeł napięcia i prądu, pod warunkiem jednak, że rozpatrywane obwody są liniowe. Metoda obliczania obwodów oparta na zasadzie superpozycji nosi nazwę metody superpozycji. Tok postępowania podczas obliczenia obwodu metodą superpozycji, gdy działa w nim n źródeł napięcia lub prądu, jest następujący. Rozpatrywany obwód zastępujemy przez n obwodów takich, że w każdym z nich działa tylko jedno źródło. Rezystencje pozostają bez zmiany. Pozostałe źródła napięcia zastępujemy zwarciem, tak, a źródła prądu, jeżeli mamy, rozwarciem. Każdy z otrzymanych obwodów obliczamy niezależnie, stosując prawa Kirchhoffa lub metodę przekształceń, i w każdym składowych obwodu działa tylko jedno źródło. Prąd płynący do dowolnej gałęzi obwodu początkowego obliczamy jako suma algebraiczna prądów występujących w danej gałęzi w każdym z n obwodów składowych. I teraz zaczynamy obliczyć. Dobrze, mamy pierwszą rzecz. Bierzemy ten układ najpierw i obliczymy prąd i napięcia. Będziemy obliczyć IR2' i VR2'. Bierzemy jedno źródło, V1.
Mamy R1, R3, R2 i tu mamy, przepraszam, odwrotnie wybrałem, to znaczy wybrałem najpierw tak, wybrałem to i to V2, V1 jest 4,5 V, a V2 jest minus 7,5 V. Dobrze. Teraz obliczymy i całkowity tu. Możemy nazywać go I prym. Dobrze. I prym to znaczy mamy obliczyć R zastępcze najpierw. To znaczy, że R zastępcze tego układu to jest R3 plus R1 równoległe z R2. To jest R3, to jest 1500 plus 330 razy 470 przez 330 plus 470. I to jest 1693, tak, przecinek 9 ohmów. Od tego możemy obliczyć I prym. To jest, przepraszam, ja źle wybrałem kierunek, to jest minus nawet. Dobrze, I prym to jest V2 przez R zastępcze tego układu, możemy nazywać to, to jest 7,5. Kierunek będzie, to znaczy będzie minus przez 1693,9 i to jest minus 4,427 mA. Od tego możemy obliczyć IR2', który jest równo R1 przez R1 plus R2, dziennik prądu, razy I prym, i to jest R1, to jest 4,70 przez 4,70 plus 330 razy minus 4,427 i to jest minus 2,601 mA.
Dobrze. I VR2' to jest R2 razy I R2' i to jest 330 razy minus 2, 6, 1, 10 potęgi minus 3 i to jest minus 0,858 V. Piszemy wyniki. To jest minus 2,601 mA i to jest minus 0,858 V. Teraz bierzemy drugi zasilacz, który jest tu, i obliczymy R, R2, R2 sekund, tak? Dobrze, bierzemy drugi układ V1, V1, R1. Teraz to będziemy obliczyć R1, R2, R3 i tu zamienimy do zwarcia. Obliczymy najpierw RZ. RZ to jest R1 plus R3 razy R2 przez R3 plus R2 i to ma wartość R1 to jest R1 to jest 4,70 plus 1500 razy 330 przez 1830 i RZ będzie 274,9 ohmów. Od tego możemy obliczyć I całkowity, który płynie tu, to jest dodatnie, to jest 4,5 V1 przez RZ, to jest 4,5 przez 270,49, to jest 6,077 mA. Od tego obliczymy IR2 sekund, który jest prąd, który płynie, tu jest R3 przez R2 plus R3 razy I sekund, to jest R3 To jest 1500 przez 1500 plus 330 razy 6077 mA i to jest nam ile? 4981 mA. To znaczy to jest 4,981 mA. I to jest będzie razy 370, to znaczy VR to jest R2 sekund razy R2 i to jest to razy 360, mamy wynik, to jest 1,6 voltów. I teraz sumujemy i obliczymy prąd całkowity. Prąd całkowity IR2 to jest 4,981 minus 2,601 i to jest 2,38 mA, a napięcie VR2 równa się 1,646 minus 0,858 równa się 0,785 mA. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo. Pamiętajcie, to jest ćwiczenie, które robiliśmy na pracowni i musicie rozumieć, o co chodzi, co trzeba robić, używając superpozycji. I dziękuję bardzo.